Czym jest duchowość bez dogmatów? Duchowość bez dogmatów to prawdziwa duchowość pozareligijna. Dużo ludzi myśli, że duchowość to oszustwo, to jakiś wymysł. Dużo ludzi myśli, że duchowość to abstrakcja, to coś, czego nie ma. Jest tak dlatego, ponieważ ludzie ci nie mają wiedzy na temat duchowości, nie mają prawdziwych informacji na ten temat. Jak mieliby je zdobyć? Nikt im nigdy o tym nie mówił, o tych prawdziwych informacjach. Do przeciętnego człowieka dociera religia, różne wierzenia, czyli zniekształcona forma duchowości, której została odebrana wartość.